Cześć, z tej strony mister Grzesiek i jeśli chcecie, żeby specjal trwał dalej w najlepsze, to zostawcie lajka pod tym filmem, skomentujcie go swoim nickname'em z Lola, gdyż chcę zrobić konkursik na skina do Lola. Jedyne, to są dwa argumenty, żeby go wygrać. Po pierwsze, musisz skomentować ten film e, swoim e, nickiem z Lola, być subskrybentem kanału, zostawić lajka. A drugi to jest już coś trudniejszego, bo w obojętnie jakim programie komputerowym narysować coś związanego z kanałem. Ja jutro o dziesiątej sprawdzę to. Oczywiście wysyłajcie to na pocztę moją messigrzes małpa gmail kropka com. Jutro o dziesiątej sprawdzę wszystko, nagram odcineczek. Ta praca, która mi się najbardziej będzie podobała, wygra skina. I po prostu będziesz musiał, jak mówiłem, tamte poprzednie, mm, poprzednie, mm, jak to powiedzieć, poprzednie warunki musisz spełnić, żeby wygrać tego skina. Czyli jeszcze raz mówię, zalajkować ten film, subskrybować kanał, yy, skomentować swoim nickiem z Lola, żeby mógł cię dodać i wysłać ci gifta oraz na, narysować, po prostu namalować cokolwiek, e, pracę związaną z moim kanałem. Wybiorę najlepszą i ta praca po prostu dostanie skina. A więc wyjść po prostu na mail messigrzes małpa gmail, wysyłajcie pracę. Ja dziękuję. Do widzenia.